Henna na włosy. Słuchajcie, ja wiem, że włosomaniaczki kochają hennę i nie tylko włosomaniaczki. I tak, henna w wielu wypadkach pogrubia włos, powoduje, że włos jest lśniący, taki lejący, chociaż nie zawsze. E, I nie tylko ta henna indygo powoduje, że włosy po rozjaśnianiu są zielone. Włosy w ogóle po hennie ciężko rozjaśnić. I sama henna w sobie nie jest zła, natomiast ja uważam, że to jest droga w długą i jedną stronę. Oczywiście temu wszystkiemu można jakby... Można to cofnąć, można jakoś tej henny się pozbyć z włosów, natomiast będzie bardzo nieciekawie. Pracując przez trzynaście lat, w zasadzie już ponad, w zawodzie fryzjera, miałem do czynienia z rozjaśnianiem henny i nieważne, to była indygo, serigo, brigo, obrigo, obligado, srado. Nieważne. Nigdy nie było łatwo. Nigdy nie było łatwo i zanim te włosy doszły do siebie, to też trochę mi minęło czasu. Mimo że były jakieś olapleksy, bondy, ochrony, fleksy, kreksy, mleksy, meleksy. Naprawdę nie jest łatwo, dlatego spoko, jak lubisz hennę, okej. Natomiast jeśli zdecydujesz się na usunięcie jej z włosów, to nie jest to zbyt łatwe. No chyba że ci się udało, to masz jakieś super genialne włosy, albo może masz jakieś metody, których ja nie znam i chętnie je poznam. Natomiast przynajmniej nigdy się nie trafiło, żeby było jakoś ultra łatwo ściągnąć hennę z włosów. Ale jeśli ktoś z Was, nawet włosomaniaczki, jeśli to jakieś są, bo nie wszystkie włosomaniaczki są złe, znam dużo dobrych, nawet moje klientki włosomaniaczki są super, pozdrawiam serdecznie. Jak macie jakieś sposoby, jak bezpiecznie, najlepiej, e, najłatwiej pozbyć się henny z włosów, dajcie mi znać, bo ja nie jestem zamknięty na jakieś inne rzeczy. Tylko napiszcie. Pozdrawiam.